Witam, Days Gone. Ja to ogólnie zacząłem robić, niszczyć strefy lęgowe. I zapomniałem pstryknąć.
Got you. Fire! Fire! Vagrants, if they see me, I'm dead.
Jesus Christus. Ciekawe. Nie, tu już raczej nie będziemy biegać po cichemu, bo tu tak zaczęli strzelać do nas. Tam jest gościu ogólnie ze snajperką. Prawdopodobnie tutaj na drzewie którymś. Ach,
I'll just take these.
to jest. Dobrze, że chociaż amunicję dostajemy z ciał. Tam jest horda ogólnie. Tam na razie nie chcę iść. Omijamy takie hordy na razie, bo widzicie, nawet czterech ludzi dla nas to problem. Amunicja nam wychodzi bardzo szybko. Dwa te, jak to się nazywa. Rozwaliłem teraz tutaj dwa gniazda. Z czego powinno być jeszcze trochę. Tu jest za skrzynia. O, to się przyda. I fajnie, amunicja, latarkę wyłączymy. Nie, może mnie zobaczyli dlatego, że latarkę miałem włączoną. Nie wiem, nie będę główkował, bo głowa mnie wysiądzie zaraz. Tak, nie używamy drzwiów. Drzwi, déjà vu.
Mówimy jak lubimy. Zwłoki. No chociaż też teraz to kombinuję, kombinuję, a tu kurde. O, jest nafta. Oj, butelkę nawet dostaliśmy. O, jest bagażnik z amunicją. I widzimy kolejną strefę. Strefę, znaczy te gniazdo. Tu wrzucimy im po prostu przez okno.
I smell it. <clears throat> It's gotta be getting close.
Tak, ale to i tak na razie nie wiem. Nie chcę tych. Ty mnie daj. Dobra, kolejne gniazdo i ostatnie gniazdo będzie chyba oddalone tam trochę. Dobra, headshot. Headshot! Bombastic, fantastic! Jeszcze jeden. Co, już? Dwa tylko? Ja się nastawiłem na jakąś chmarę ich tutaj. Zepsuli mi moje marzenia o naparzance z nimi. Dobra, poczekam, niech te się gałęzie wypalą. Może coś znajdziemy w środku. No, patrzcie, ile rzeczy do zebrania jest. Dobra, już się wypaliło. Dziękujemy. O, lodówka nawet. Proszę bardzo. A tam granat, kurde. Koktajl. Na bieganie. Szybciej nam się będzie odnawiała kondycja. Super, fajnie.
Another nest. Let's go.
Szukamy. Znajdzie go. Butelka, szmata. Przyda się na mołotowy. Bandaż. To nie. Tu na razie z tej strony nie będziemy wychodzić. Wejdźcie. Tu chciałem wejść obok. Tam było chyba gniazdo. Biegłem, zobaczyłem i środek sterylizujący. Na niektórych słowach to sobie idzie język połamać, co? Jest gniazdo kolejne. Tu pamiętam, gdzieś kiedyś grałem i tu mi z któregoś bagażnika traszka mi wyskoczyła na twarz. Dlatego teraz się postaram tak... Nie no, otworzyć, otworzę te bagażniki, bo to... Super. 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 Oj dupa.
Ech. Tak. Początek gry jest straszny, bo nie mamy umiejętności na... Jakby to powiedzieć? No, żeby strzelać do nich. A później już pod koniec gry to będzie ładować tam magazynkami w tych zombiaków. Teraz tak ubogo. Bronią palną. Znaczy kuszą. O to kuszę mi chodziło i apteczka. Nie. Czekaj, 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 czekaj. Bandażarza mam. Użyłem. Mam 8 złomu. Mogę podnieść chyba. Aha, czyli dostaliśmy teraz coś innego w ogóle.
Oh, shit.
Wiedziałem. Zobaczyłem te czerwone, nie?
Heard enough out of you.
Jeden złom. Tak, jak widzicie, taki czerwony punkcik mrugający to jest alarm. Musicie podejść. Gościu nic nie ma. Musicie podejść i wyłączyć. A ja wziąłem i puściłem. Pamiętam, gdzieś znajdźka była, jakaś kartka. O ile dobrze pamiętam, bo to też jakiś czas temu to było. Tak, tu jest ogólnie tu ten Willy, gdzie tu na początku graliśmy. Tak, amunicji na razie max jest tak, że nie będę policyjnego otwierał wozu. Kill. Kill, co kill? Kogo? Piszą ludziki. Co tu tyle tłumików mi nadawali, ej? A nie, w sumie, co ja się dziwię. Początek gry, no to tu jest lokacja też początkowa.
Krzaka, naftę. Może oni specjalnie tak dają. Tych tłumików tutaj. Jako że startowe. I w końcu mamy pałkę, kurde. Mamy pałkę. A ty kiju baseballowy idź. <laughs> Nie, coś mi się przypomniało. Nie drążymy, nie drążymy. A tu coś jest na ścianie? Co to jest? Déjà vu, kurde. To jest kartka. I dobrze wiedziałem, że gdzieś tu powinno być. Dobra, broszura. Broszura, tu jest safe. Wymaga kodu do sejfu. Skąd ja ci kod do sejfu wezmę, wyczajsny. To jest kolejne jakieś otwarcie. Ile tych drzwiów nasrali się można zakręcić i to... O dobra, mamy safe. Kombinacja do sejfu. Ua, widzę. Dorwali gościa w tym pod prysznicem. Najgorsze co może być na kiblu. Apokalipsa zombie. Ty chcesz kupsztala zrobić, a tu przychodzi taki zdzichu i gryzie. Co to jest? Wabik? Bomba wabiąca pewnie. Bomba wa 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 wa. Wabik to jest. Tutaj będzie wabik, pułapki jeszcze mam zablokowane. No dobra, w sumie walić. Nie, dajcie. Kija chcę. Aj, będziemy tworzyć, bo to więcej obrażeń będzie zadawał. Ja bym to poszedł ogólnie całościowo to przeszukał. Dopóki tu jestem. Krzaki te itemy powinny się co jakiś czas odnawiać. Już nie wiem. Może głupoty gadam. Ale tu z tego co pamiętam, to też było kilka rzeczy. To jest ten szalony Willy. Stąd wybiegaliśmy do Boozera. Jak go tam napadli na drodze. Tylko zobaczymy, co można podnieść i mołotowy 3 na 3. Dobra. Tak na razie nic nie zrobimy tutaj stąd. Kartka. Tu jeszcze złom. Ale mi się wydaje, że tu później chyba będziemy mogli nawet około 20 tego złomu nosić, także Tak. Samochód. Mata. Dobra, nie ma już nic ciekawego. Tu jest maska, ale tu też chyba tłumik był. A nie, patrzcie, złom, kurde. Cały czas mam 8. No dobra, patrz, teraz 10 mi wyskoczyło. Ja mówię, że się gra mi się zbugowała się. Mi się. No i tam pojechaliśmy. Znaczy biegliśmy, tam buzera atakowali. Jak tu czerwony punkcik się świeci, to można w to strzelić, rzucić granatem czy czym tam. Jak biegniemy do maszyny naszej. Dobra, że wilki wyją, to już zaraz się pojawią koło nas. Wyczaiły nas, panie Monie. Chodźcie, zobaczymy, co to jest. 55. Mogłem wziąć ten kanister. Kanister. Tu gdzieś były ten punkcik. Ale wiecie co? Olejemy to. Tak, walić to. Zrobiliśmy
I can fix this. That should do it.
-1. Może być. Komary. Wyczyściliśmy strefę lęgową, także fajnie udało się, misja zrobiona. Widzimy się w kolejnym odcinku. Odcinek nie był taki, jak to się mówi, widowiskowy. Za szybko mówię. Język nie wyrabia. Muszę powoli mówić, bo to... Dobra. Lokacja wyczyszczona, misja zrobiona. Tak jak powiedziałem, misja raczej taka bez uhu, haha i w ogóle, ale mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach będzie lepiej. Nie wiem, czy ja to wrzucę, bo to też mówię, nie wiem dlaczego, ale od 5 czy tam kilku minut jestem jakiś dziwnie rozkojarzony. Nie wiem, co się dzieje. Także do zobaczenia i widzimy się w kolejnym. Na razie.